Jest.
Mała krowa. Ona się chyba zgubiła. Nie do mamy, widzisz?
Widzę.
Mała krowa się zgubiła i szukała mamy, to nie pobiegła. Tutaj tak super, już jestem tak podjarana. Mega fajne miejsce. Nie podoba mi się las fana. Odmarzają mi łapska. Są blisko.
<laughs> Ale najlepsze, bo ja też się tak wystraszyłem.
A, tak jak myślałem. Jednak coś ich tam wystraszyło. Dobrze, że to nie krowa zombie, bo wtedy mielibyśmy zwiastun nowego sezonu The Last of Us. Wyobraźcie sobie, one idą powoli, a tu krowa nagle sprintem w ich stronę. <laughs> Ja w tym momencie pobiłbym rekord życiowy w biegu na sto metrów. I patrząc na ich miny, to mam wrażenie, że w głowie już ustalali, kto pierwszy biegnie do auta, a kto udaje martwego. <laughs>